Idex,
Ja.
czy ty coś jesz?
On poszedł do sklepu.
Tak.
<laughs> Te odgłosy.
<laughs> Nie ma tu gdzieś latarki.
Jeśli można wypuszczać, to ci mogę dać.
A ile masz lat?
Właśnie, gdzie pokazuje psychę?
Pod i na inwentory. Tam po boku, jak masz ten taki móżdżek.
O, ciul, bo pod i masz inwentory, co jest?
Jak ty żeś sobie ekwipował resztę rzeczy?
A jak to ekwipował? Ja nic nie ekwipowałem.
Ty to kto?
Ja to Jacek. Bo ja mam 7 latarek. Ktoś chce? Gidax?
Nie macie latarek dodatkowych.
Nie mam, tylko ja.
Ile razy ja mam mówić, że ja mam 7 latarek?
Jest.
Słyszycie mnie?
Ile?
7?
No to weź upuść trochę.
Upuść dwie.
Macie tu dwie.
Gdzie?
Wait, wy nie widzicie ich?
Widzę, tylko nie mogę podnieść.
Patrz. A. Super jest ten G-Rex, który ja.
Wycofujemy się.
Co?
Co się stało?
Krzysia znowu dorwali.
Mnie nie było, ja byłam indziej indziej. To musiał być Idex, nie ja.
Prawie zginąłem przez was. Zamknęliście mi drzwi.
Ale przez to, że zamknęli drzwi, przyżyłeś.
<laughs> Zemsta.
Tyle wiem.
Zemsta.
Będziesz się mścić za niego za to, co powiedział?
Niby za co? No, co ci Merlina chodzi? Ja to w żartach mówiłem o aużach.
Uwu.
Jacek kurwa jak zawsze musi mówić na opak.
Uwu.
<laughs> Nie ma za co, G-Rex.
Kurwa, ja mówię niewinnie, a Jacek tu przeinacza na złe rzeczy.
<laughs> Czy ty, Malina, powiedziałaś UW?
Co?
Uwu. Uwu.
Mamy nagrane UW Maliny, dobra. Teraz dać jako dźwięk na Discordzie i będzie super.
No już chwila.
Cip, cip,
Daj mi się napić.
Miau, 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 miau.
Tam.
Jacek już umierał od braku procentów.
I faktycznie napić się też muszę.
No. Moje latarki.
Dobra, idziemy powolutku. Jest tutaj! No skurwyle! Zamknęły za mną drzwi, no
Jacek, na starcie są latarki, chodź.
No. Ale ja nie mam... Wiesz czemu ja nie mam latarki?
Nie.
Bo ja mam parę latarek. <laughs> Jeszcze jedna i będę mieć po leku.
Jaki jest problem z użyciem?
No, bo nie mam jednej latarki, mam parę latarek. I think you missed the joke.
Stary pijany tu siedzi.
A żebyś wpadł w wodę.
<laughs> Oczywiście.
No teoretycznie jesteśmy w piwnicy. <laughs> O, to jest ta jedna z twoich dziewczynek tu zmutowanych.
A skąd wiedziałeś? Znaczy, nic nie wiem.
Przestań.
Czemu?
No trochę są.
<laughs>
Jacek?
Nie ma mnie.
A.
<laughs>
1,
Dwa.
Mam iść dalej, czy...
2, 3!
Tak.
Ja idę dalej.
Kto to zostawił? Kto to otworzył? Kto tam był, kurwa, ze mną siedział? Która zdołało przebiec, gadać.
Czekaj, to ja zginąłem?
O.
Kto zginął?
Jacek! Jacek!
To Jacek zginął.
To nie ja. To nie ja.
Jacek,
To
Jacek!
czy ty otworzyłeś te drzwi?
dlaczego gra...
Ja nie otworzyłem tych drzwi.
Jacek! Jacek! Te drzwi mnie zablokowały!
Ja.
Ty, ja myślałem, że ja zginąłem, bo mi usunęło itemy, a ja tam nikogo nie było.
Ej.
Nie wiem, nie mogłem być ja, to raczej to był Jacek.
Widzicie, to Krzysiek umarł.
Ja zginąłem tam daleko, niby.
Teraz?
Chwila, jeszcze ja!
Kurwa, jednak nie! Jednak nie, cofaj!
Było dla mnie za późno. <laughs>
Nie widziałeś, że kurwa wracam?
Jacek wbiegł, kurwa, w tego psa.
No bo taki słodki jest, no. Kurwa, to wygląda jak jakiś czarodziej.
Rzeczy tu kurwa znalazłem.
Jeden czarodziej, drugi czarodziej, trzeci czarodziej, czwarty czarodziej,
Nie,
Kurwa, który chciał te drzwi otworzyć?
piąty czarodziej,
Z kim ja tu jestem? Kim ty jesteś?
szósty, siódmy,
Ja nawet nie nacisnęłam tych
Ale
ósmy,
drzwi.
zblokowałaś mnie i drzwi nie mogłem zamknąć.
10. Czyli tu jest 10 czarodziei.
Co ty kurwa robisz?
Drugi, trzeci.
Ej, Jacek, weź się kurwa nie ruszaj. <laughs> Zrobi ci screena.
Co, gdzie ty jesteś? Tu, dobra.
Iść?
Ja patrz kurwa na tym ogólnym.
<laughs> Nie wygląda, jakby w Phasmophobię grał.
<laughs> Ja to słabo.
Może lepiej ja pójdę dalej.
No poczekaj, muszę...
Ej!
On przykampił przy drzwiach! Otworzyłem drzwi i mi morda wyskoczyła.
To jest...
Impreza zajebista.
Ale mnie skręca!
Ja myślałem, czy tę grę na Nightmare'ze nie przechodzić, ale boję się tego levelu.
Zgubiłam się.
Robię światełka disco.
Drzwi się kurwa zamknąć nie chciały, ja...
Co debilu. Nie powiem, trochę przy tym levelu siedzimy. <laughs>
Wydajcie.
Łe, łe, łe,
Nie.
Widać, robimy taniec.
Nie.
łe, łe.
Co wy tam odwalacie?
Nie pytaj.
Nie pytaj. Musiałbyś przyjść tu. Malina, dawaj tak ze mną.
Nie wiem, chcą robić, robię jakiś taniec, żeby mnie spłodzić zapewne.
Malina, tak rób. Malina, weź tak rób.
Co?
Tak.
Nie, to co ja robię jest lepsze.
Ja pierdolę.
Dum, dum.
Wy jakieś uga buga robicie, kurde. <laughs>
Mogę.
Du, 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 dun, dun, du, ru, dun.
Dobra, Krzyś, jak tam?
<laughs>
Nie no, ja pierdolę.
Nie wiem, na kogo próbuję wskoczyć, ale...
Jakiś tam męczy, a my odpierdalamy takie coś.
Ja kurwa zawału dostaję, a wy nie wiem.
Jacek, ty to nagrywasz?
No oczywiście.
Nie wiem, ten zjebany pies kampił przy drzwiach, nie wiem, kurwa, zależy.
Stój weź tak, stój w miejscu. Nie wiem, coś tak kręcisz.
Przy których drzwiach?
O.
Naprawdę chyba nikt mnie nie znajdzie.
Nie wiem, nie chce mi się ci szukać aż tak. Ja chcę żyć jeszcze.
Nie no. Jeżeli ktoś chce duchownie. Wcześniej tu był pies i nie wiem, gdzie on kurwa zniknął. I żeby mi zaraz z dupy strony nie przyszedł.
Zobacz za drzwiami.
<laughs> Ej.
Co?
Wcześniej stałem tu, myślałem, że ktoś mnie zauważy, się przestraszy, ale jak zobaczyłem, że biegniesz, to miałem takie jak to idę sobie.
Kurwa!
O Sanity mi właśnie spada, dasz jakiegoś almonda?
Ty wiesz! Po tych składzikach.
Zbierasz almondy na później.
Ty wiesz, że tam był.
Co ci?
Zamykaj to!
Ej, idziemy gadać sobie na tym?
Co?
Backroomsach?
Miejscowy.
W takim razie jest ciekawi, bo przecież się nie może odzywać przecież to. Przecież, Jacek, ty zapomniałeś, że tam jest ten pies?
Tak.
Gdzie?
Okej, to młat. Weź no. Pilnuj itemków. Weź.
Tej.
Ja idę pobiegać trochę.
Jacek zabrał.
No?
Jacek mi zabrał. To i tak, nie że coś, ale ty się z tymi itemkami możesz pożegnać.
To ty <laughs> jesteś naszą mamą, to ty powinnaś słuchać naszych.
Jakby Krzysiu, no ty wiesz, że tu po lewo są te...
Co?
Nie odzywaj się do mnie.
Po lewo jest takie fajne ten...
No już, już, trzymaj.
Te drzwiczki takie po lewo są, żeby odpalić światełko jedno.
Czyli one się randomowo respią, bo raz nawet widziałem je w tym pokoju.
O kurwa!
Co mi te dwie latarki?
Nie wiem. Miałeś przytrzymać G-Dexowi.
Coś ty zrobił.
I się odwaliło.
Coś ty zrobił.
Pętli.
Coś ty zrobił.
Co to było?
Nie wiem, no ty nam powiedz. Coś ty zrobił.
Kurwa, nie miałem drogi innej ucieczki, nie? Takie... Wchodzę sobie do tego pokoju tutaj, co po lewo jest, nie? Idę i w lewo.
No, tam jest pies. Tam dalej.
No i tam jest, było takie urządzonko, takie dobre, odpaliłem, patrzę, tam jest taka spiralka, nie? To sobie wchodzę tak do niej. Idę.
I ty przeżyłeś?
No, zaświeciłem mu po ryju, no nie?
No.
I wtedy szybko spierdalałem, bo one mają jednak jakiś stun na tym.
Mnie coś zaraz po ananasi.
Ciebie też? A ciebie wywaliło, Jacka wywaliło.
Tak. Tak.
Ty chuju.
Nie, Jacek! Bo co nie to Jacek. Czy to kto?
<laughs> To jest tak, prawo.
A, to Malina jednak.
Gdzie tam jest Jacek? Ja jestem tutaj za wami. Tu. Skakam.
A, czyli to był Jacek. <laughs> Nie. <laughs>
Patrz, co mam tu dla ciebie, Jacek. Dwie piękne latarki.
Chciałbym, żeby ktoś tu doszedł mi pomógł.
Ja i właśnie mogę iść tam za.
<laughs>
Jakbyś mi otworzył drzwi, to by było za... Dobra, chuj. Proszę, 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 kurwa, zdąż, zdąż,
Poczekaj.
Tak?
zdąż!
Dobra, wcześniej mnie pies zajebał tam.
Wiesz co, my możemy iść za łapkami, teoretycznie.
Znalazłeś coś z lampkami?
Nie, widzę łapki na ziemi krwawe.
No właśnie one niby oznaczają, gdzie mamy...
Kurwa, pies po lewo jest, tutaj jak idę po łapkach, no nie?
No i uważaj na te tunele z tych... Czekaj, gdzie ty kurwa jesteś? O, chyba widzę twoje...
Tak, ja tam... Nie, nie, ja jeszcze jestem przy tych ostatnich. Widzę, i klapa się pojawiła. Jest przy tych drugich, jak coś. Przy mnie. Jak coś, to mogę tam iść dalej, nie?
Ma ktoś almonta?
Czy czekać na ciebie?
Tak. Co chcesz?
Poproszę.
To teraz mnie znajdź.
Nie wiem, cały czas obok siebie gdzieś polazłaś.
Ty polazłeś jako pierwszy.
Dobra, poszedł, jak coś.
Nieprawda? To ty polazłeś ode mnie, mam to nagrane, mam ci pokazać?
Ty, nie że coś, ty mi dosłownie zniknąłeś sprzed twarzy.
Ty, ja ci mam pokazać, co się stało?
Ja jestem w drzwiach od razu po lewo.
Ty mi zniknąłeś sprzed twarzy.
Ja ci mogę pokazać, co się stało.
Zniknąłeś mi sprzed twarzy.
<laughs> Wydaje ci się.
Się łbem o drzwiach.
Aj.
<laughs>
O, dwie maliny.
Co?
Co?
Trzy maliny!
To?
Co się stanęło, kto?
Chyba Jacek.
<laughs> Jacek jest przecież ze mną.
Kurwa.